Dzisiaj będę testować em, kaszkę proteinową e, z Biedronki. Testowałam z Lidla, bardzo Wam się podobało i rolka ta była hitem. Pomyślałam, że przetestuję też em, z Biedronki w takim razie. Posłuchajcie, w składzie ma mleko, białka mleka, kaszka manna, e, skrobie modyfikowane, regulator kwasowości, fosforany sodu, aromaty naturalne, substancja zagęszczająca karagen, trochę soli morskiej i substancja słodząca, sukraloza oraz acesulfam K, czyli słodząca substancjami intensywnie słodzącymi, czyli nie ma dodatku cukru. W całym opakowaniu szesnaście gramów białka, dokładnie tak samo jak ta z Lidla. No, próbujemy, próbujemy, moi drodzy. Mm. Taka konsystencja, konsystencja właściwie podobna, jak nie taka sama. Tamta była dla mnie ciut za słodka. Ta też jest dla mnie za słodka. To nie jest dla mnie produkt. I też lubi takie słodkie kaszki. To myślę, że będzie zachwycony. Ale ja fanką, mimo że ta słodycz pochodzi od tych substancji słodzących, to jednak ja nie jestem do takiej słodkości przyzwyczajona. Fajna konsystencja, bo ja lubię taką konsystencję. Mm. Ale jednak chyba trochę za słodkie dla mnie.